No, trochę... Trochę się boję, jak mam być szczery.
Ty? Ty to przynajmniej jedziesz swoim motorkiem prawdopodobnie za kierownicą.
Możemy rzucić orzeł czy resztę. W każdym razie wsiadamy na Royala. Hi, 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 hi. Morda, daj spokój.
Który debil to wymyślił?
Ja.
<laughs>
<laughs> Będzie dobrze. Co może pójść nie tak?
Wszystko.
Dlaczego?
Bo to nie jest motocykl turystyczny, to jest motocykl... Znaczy ja wiem, w Indiach jest, ale w Europie tak, że nie do końca.
Czekaj, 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 czekaj. Ja ci tylko przypomnę, żeśmy tym dojechali do Turcji. Jeszcze ci przypomnę, że prawie nas lawina zdjęła i jeszcze ci przypomnę, że prawie nas błoto zabrało.
Ja ci przypomnę, że tu jest maksymalne obciążenie load limit trzy kilogramy.
Ale zamierzasz tutaj podróżować?
Nie, wiesz jak to się robi? Czekaj, patrz. Już wchodzi trzydzieści. <laughs>
<laughs> Morda, tutaj będziesz przez kolejne dni sobie podróżował na tym pięknym siodełku. Z tym oto dżentelmenem, co może pójść nie tak?
Nie no, ja generalnie jeśli chodzi o jeżdżenie na motorkach, to jestem zawsze na tak, tylko nie do końca uśmiecha mi się jeździć jako plecak.
W ogóle jak bardzo wy w skali od jeden do jeden lubicie jeździć na motocyklach z tyłu?
Z tyłu?
Jeden.
Minus pięć.
Ha, nie da się.
<laughs>
Po prostu nie ma opcji, że motocyklista będzie jechał pełen odwagi, pewności siebie na tylnym siedzeniu z jego kolegą.
To można porównać jedynie z jazdą na kacu, kiedy twoja żona prowadzi, a ty tak przysypiasz, ale masz lęki.
Prawda jest taka, że jedziemy, bo to jest taka misja. Chłopy nas wysłali z R R Moto ze sprzętem dla motocyklisty do Szwecji. No i tak pomyśleliśmy,
Nie, to było inaczej. Kurier się wysypał i mówi, no nie dowiezie na czas, a my mordeczkę trzeba poratować, jedziemy.
no dobra, to niech ta historia będzie zatem prawdziwa. W każdym razie jest challenge, a trzeba pająki przegonić z Royala, no to na Royalu w świat. Chodź morda, pójdziemy coś wybrać. Nie, oni wiedzą już tam, co trzeba wybrać, nie?
Ty, ale nie możemy jechać na dwóch motorkach, przecież ja też mam Royala.
Nie, bo mamy budżet niski. <laughs> Wiesz, dwadzieścia złotych budżetu na cały wyjazd to na Royalku starczy.
Na szczęście na paliwo styknie.
Biorę kluczyk i idziemy.
Ty!
Co?
Gdzie?
No sprzęt wziąć dla chłopa i wsiadamy i jedziemy.
A najpierw chodźmy zatankować. Najważniejsze, drodzy Państwo, że blacha jest porządnie <laughs> przymocowana na tej jednym wkręcie i dwóch trytkach.
Jak? Jakżem to tu przypiął w Turcji, tak jest cały czas i będzie.
Tak trzeba żyć.
<laughs> Tuningów tu jest trochę jeszcze więcej. Na przykład taka naklejka jeszcze z Turcji przywieziona. Jedna i druga i trzecia. No i będzie pięknie. Bo jeszcze moje halogeniki, ale ja muszę sobie do G S-a przełożyć.
A, no tak?
No bo mam halogena bez G S-a.
To tak się nie da.
Chodź do sklepu, morda, chodź.
Chodź morda, gdzie ten, gdzie są te hauer? To co my bierzemy, nie bierzemy?
Yy, hałerek musimy zawieźć duży, bo łeb ma jak sklep. Ten chłop.
I gdzie można dostać takie hauery? Tylko w największym sklepie na całym wszechświecie i okolicy.
A największe sklepy współpracują z najlepszymi portalami jednoślad kropka p l. Jezus Maria, ile tu kasków, Jezus Maria, oj, oj, oj.
Matko bosko, gdzie ten hauer jest?
Oj, oj, oj. Wiesz, ile tych kasków tu jest? Tyle, ile mi rat za chałupę zostało.
Czyli w opór. Jest, człowieku, garneczek. Co mu da? Weźmy mu najlepszy kask na świecie, czyli E dwa. Znaczy, a ci, teraz, teraz pytanie, czy ten chłop już podjął decyzję i on se zamówił, a my wybieramy, czy, czy to my wybieramy, bo on jeszcze nie podjął decyzji?
Ale bez mapy, bez mapy. Co za różnica, co przywieziemy, to będzie.
Ha! Tak jest. Kupujesz se kask jaki... Dobra, tu jest łeb jak sklep sześćdziesiąt jeden X L biały E dwa, patrz.
Nie. Ja, ja podejrzewam, że chłop zamówił tego. M T Helmet czy jakiś inny śmietnik, <laughs> a to dostanie od wujków.
Dobra, to weźmiemy mu jeszcze szybę ciemną.
Szybę ciemną, szybę ciemną.
Jak w czar-, czarną, jak w habicie ksiądz.
Chłop wyglądał groźnie.
Jak tu łeb wsadzi człowieku, a on ma łeb jakby do ula wsadził.
No. Ale on podobno ma jakieś klasyczne motorki, ale chce mieć taki hauer, żeby sobie mógł jeździć tak, bo ma P N J i se tak będzie też na klasyku jeździł.
Nie no, będzie, będzie miał z jednej strony bezpiecznie, z drugiej strony jak będzie padać, a w Szwecji pada, se zamknie, a jak będzie chciał być twardzielem, to z daszkiem se pojedzie, a jak nie będzie chciał, to se zdejmie.
Byleby kasku nie zdejmował podczas jazdy.
Bierz tego kija. Wielki łeb jak sklep. Jest, idziemy.
E ty, mógłbym tu pracować. Mógłbym tu pracować.
No ja. Przecież ty już się sprzedałeś.
Ale na razie za darmo.
Pokażemy wam, jak to się robi w sklepach. O, i nie zapiszczało. Chwila strachu i gotowe. No i zobacz. Kask Schuberta jest lekki. Pyk, idealnie go tu przypniemy na tasiemki.
Ty.
Mamy kufer centralny.
A ja mam oparcie.
No, sprawa rozwiązana, morda.
<laughs> Jest git, jedziemy.
Wskakuj, ciśniemy. Wskakuj, Jolka, podwiozę cię do Szwecji.
Nie, dziękuję.
Siadaj, nie jęcz. O, proszę.
Ty, nie jest tak źle.
Co? No mówiłem, źle to się zacznie, jak odpalimy dopiero. Cyka.
Stefan, nie gazuj! Zginiemy!
Rafałku, zwolnij!
Czesław, całkiem tu wygodnie.
Nie, jest pięknie. Zobaczysz, jak jeszcze pie- za pięćset kilometrów, jak ci będzie dobrze.
Mogę jechać, dobra, zdecydowałem się. Ahoj, przygodo!